Wyprawa na księżyc.
Niesamowite! Ten księżyc jest taki ogromny.
O, ciekawe jak na nim jest.
Słyszałem, że jest zrobiony z sera. Jeśli to prawda, to musi być smaczny.
<laughs> To raczej nie jest prawda.
O, chciałbym się tam dostać. Mógłbym jeść, spacerować, spotykać tubylców i skakać w kosmosie. Zamierzam się tam wybrać.
Ale jak?
Właśnie jeszcze nie wiem, ale coś wymyślę. Zwiedzę księżyc jutro wieczorem.
Ale Kicku, wydaje mi się, że to nie będzie takie proste.
O, ruszam. Księżyc. Pyszny ser.
Kicku? Gdzie jesteś? Wielkie nieba! Kicek naprawdę próbuje dostać się na księżyc.
Czy jesteś pewien, że to się uda? Księżyc jest naprawdę daleko stąd.
Tak myślę. Umiem skakać bardzo wysoko i mam dużo czasu na ćwiczenie, póki nie wzejdzie księżyc.
Kicku, tutaj jesteś!
Zdążyłaś w samą porę. Kicek chce skoczyć na księżyc.
Serio?
Tak, i muszę jeszcze zrobić kosmiczny trening, zanim wyruszę. Dlatego już ćwiczę skoki. Jesteście gotowi?
5, 4,
5, 4, 3, 2, 1.
2, 1.
Start! O nie, nie umiem tak wysoko skoczyć.
Machaj skrzydłami, wtedy dotrzesz wyżej.
Przecież nie mam skrzydeł.
To pomachaj rękoma.
Dasz radę.
Właśnie tak, tylko trochę mocniej.
Skacz, Kicku!
Skacz, Kicku.
Wyżej, wyżej, a teraz leć!
O!
Dzień dobry. Czy jest pan kosmitą? Czy dotarłem na księżyc? Jestem tam?
<laughs> No, niezupełnie.
Ach, trudno. I tak tam dotrę. Jakoś.
Wielki krok Kicka w nieznane. Wielka wyprawa na księżyc.
Wspaniale! Wyglądasz jak prawdziwy astronauta.
Super! Muszę zjeść trochę sera w ramach treningu. Ale jak ja mam się tam dostać? Co to?
Co to?
Kicku, co ty wyrabiasz? <laughs> Śmiesznie wyglądasz.
To jest kombinezon. Polecę na księżyc, jak tylko się dowiem, jak tam dotrzeć.
Potrzebujesz rakiety.
Rakiety?
Tak, i mogę ci ją zrobić.
Ekstra! No to na co jeszcze czekamy?
Musisz się pospieszyć, jeśli chcesz ruszyć dzisiaj. Niedługo będzie noc.
Moja rakieta zaniesie cię na księżyc w mgnieniu oka.
Nie mogę się doczekać!
Ja też mogę lecieć?
Przepraszam, ale obaj się nie zmieścimy. A to był mój pomysł. Ale możesz polecieć, jak tylko wrócę.
Wielkie dzięki!
I jak ci się podoba?
Niezła, niezła. A co właściwie jest na tym księżycu?
Jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję, że jest zrobiony z sera i że są tam mili kosmici i kosmokróliki.
Chyba warto to najpierw sprawdzić. Mogę się tego podjąć. Zostaw to mnie.
Ekstra! Dzióbek chce polecieć aż na księżyc specjalnie dla mnie.
Dam radę. Dam radę. Prawie tam jestem.
Cześć! Lecę do domu. A ty dokąd się wybierasz?
O, lecę na księżyc, żeby sprawdzić, jak tam jest.
Ha, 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 na księżyc to przecież tysiące kilometrów stąd, aż tam.
Jesteś gotowy?
Tak, pospiesz się! Pora wystrzelić mnie w kosmos. To bardzo długa droga. Możesz zgłodnieć. Zrobiłam ci kosmiczne ciastka i nalałam sok. Dzióbku, wróciłeś! Co widziałeś na księżycu? Czy powinnam coś Kickowi dopakować?
Na księżycu, tak, to znaczy jest tam trochę chłodno.
To nie problem. Ta butelka z wrzątkiem cię rozgrzeje.
Jest też słonecznie i deszczowo.
Okulary, kapelusz I parasol, i kalosze. Proszę, gotowe. Czy księżyc naprawdę jest zrobiony z sera?
Tak. I z lodów bananowych, i chleba, i brzoskwini. <laughs>
Już gotowe!
Pora wyruszyć. Tu jest miło i wysoko, i blisko do księżyca. To idealne miejsce.
Jesteś gotowy? Przeszedłeś trening? Masz wszystko, co trzeba?
Tak, tak i tak.
Powodzenia! Leć na księżyc!
Hurra! Dalej! Powodzenia!
<laughs> Wielkie dzięki! Przywiozę wam trochę sera z księżyca.
5, 4, 3, 2, 1, ruszaj! Zniknął! Oj! Zatrzymajmy go!
O nie! Biedny Kicek! Wow!
Kicku, nic ci nie jest?
Jednak miałaś rację. Nigdy nie uda mi się dotrzeć na księżyc.
Tak mi przykro.
Szkoda, że księżyc nie jest tak blisko jak jego odbicie w wodzie.
Skoro Kicek nie może się dostać na księżyc, to może księżyc przyjdzie do Kicka. Kicku, Kicku, pospiesz się, już pora!
Pora na co?
<laughs> Kicku, pospiesz się! Rakieta jest już gotowa, a ja polecę z tobą.
Ale...
5, 4, 3, 2, 1, start! Hurra!
Widziałam, że było ci przykro, że nie poleciałeś na księżyc. Więc przenieśliśmy księżyc tutaj. Mam nadzieję, że ci się spodoba.
<laughs> No pewnie! Jest nawet księżycowa uczta! Pychota! <laughs> Dzióbku, czy lody na księżycu były takie pyszne jak te?
W zasadzie to wcale nie doleciałem do księżyca, bo był o wiele za daleko. Przepraszam.
Nie szkodzi. Na pewno nie są takie pyszne jak nasz wspaniały ser, chleb, lody bananowe i brzoskwinie. Pychota!
Nie jesteś rozczarowany?
Nie! Ten księżyc jest nawet lepszy, bo odwiedzam go z moimi przyjaciółmi.
Hurra!
Rosie, wiesz, że na niebie jest całe mnóstwo planet?
Mhm. Kicku, jest naprawdę późno. Ach, a to był bardzo długi dzień.
Tu jest Jowisz, Saturn, a to są jego pierścienie z lodu. Mars! O, jest czerwony! Rosie?
Tak, Kicku?
Jutro polecę na Marsa. <laughs> Czerwony ser musi być pyszny.
Oj, Kicku.
Niesforne żołędzie i marudny dębiak.
Słyszysz to, Kicku? Muzyka. Kicek. Kicek, to ty. O, jaka wspaniała melodia.
Dziękuję, Rosie. Sam ją wymyśliłem.
Jestem pod wrażeniem. Jaki piękny dzień.
Doskonały dzień do zabawy. Chodź, Rosie. Ui!
<laughs> Muszę się najpierw przebrać, łuptasku. <laughs> Okej, kochani, w co dziś się pobawimy? O!
Co jest z nimi nie tak?
Ura! Powiem ci, co jest nie tak. To wina dębiaka.
Dębiaka?
Dębiaka?
Był taki zrzędliwy. Powiedział, że brzmi jak kruk, kiedy próbowałem dołączyć do porannego śpiewu ptaków.
I nie chce oddać mi mojej piłki. Utknęła w jego gałęziach.
Kiedy przeczytałam mu specjalny dębiakowy wiersz, tylko ziewał.
O kiedy zapytałem go, czy mógłbym podrapać sobie plecki o jego korę, powiedział mi, żebym ocierał się o kogoś innego.
Czasami może być trochę marudny.
To nie jest trochę. On jest bardzo marudny. I kiedy mówię bardzo, mam na myśli bardzo.
Lepiej pójdźmy i dowiedzmy się, co jest grane, Kicku.
Rosie, czy ty to słyszysz?
O-o.
Hej, złaźcie! O, nie tutaj! O! Dlaczego one zawsze po mnie skaczą?
Ponieważ jesteś taki kickowy. <laughs> Chodź, zobaczymy, co u dębiaka.
Tylko mi tam nie rozrabiać, żołędzie.
Ty zaczynasz?
Witaj, dębiaku.
Witaj, Rosie. Cześć, Kicku.
Było trochę skarg.
Tylko nie te żołędzie.
Nie, nie na żołędzie. Na...
Ciebie.
O!
Wszyscy mówią, że byłeś bardzo zrzędliwy.
Nic na to nie poradzę. Te małe żołędzie hałasowały przez całą noc. Nie zmrużyłem oka. Jestem zmęczony. To wszystko.
Wiem dokładnie, co masz na myśli. Kiedy Rosie jest zmęczona, robi się taka marudna.
Co? Słuchaj, dębiaku, teraz jest cicho. Może się zdrzemnij. A my pójdziemy poszukać żołędzi i zobaczymy, czy uda nam się je trochę uciszyć.
W porządeczku.
Żołędzie, żołędzie, chcę z wami porozmawiać.
One myślą, że się z nimi bawimy, Rosie.
Pobudka, dębiak! Nie musisz przepraszać. Co się stało, to się stało. Daj na zgodę.
Zgoda. Teraz, jeśli nie masz nic przeciwko, chciałbym trochę pospać.
Pospać? Ale ja się chcę bawić.
Ja chcę spać.
Rozumiem. Wolisz spać niż spędzić czas ze mną. Ha. Cóż, wiem, kiedy jestem niechciany. Żegnaj, dębiak. Na zawsze.
Czekajcie, chcę tylko porozmawiać.
Dobra, żołędzie, zatrzymać się już! Powiedziałem stop!
Nie złapiesz mnie!
Ła! Znowu to zrobili! Skoczyli na mnie!
Kto tam?
To ja. Proszę, czy mogę odzyskać moją piłkę? Proszę.
Ale ja tu próbuję spać.
A ja próbuję grać w piłkę. Wielkie dzięki.
O, proszę bardzo, Filip. O, potrzebuję tylko trochę snu. O.
Tylko nie na mój hamak! Przestańcie, chodźcie tu! Rosie!
Tu jesteście. Hej, przestańcie! Chodźcie tu! To nie zabawa. Muszę z wami porozmawiać. Co one teraz knują? Biegnę, Kicek! Kicek!
Rosie, chcesz się dołączyć?
Nie, nie chcę.
Wow! Dzięki, Rosie.
Teraz mam do was małą prośbę. Chodzi o dębiaka. Nie, czekajcie! Stop! Wracajcie!
O, takich nigdy nie złapiemy.
Jak możemy sprawić, by te wredne żołędzie były cicho? Spójrz na nie. One naprawdę muszą się uspokoić.
O, jak miło.
O, przestań, Bruno. Potrzebuję trochę snu.
Spójrz, Kicek, są takie ciche.
I spokojne.
To twoja melodia. Kicku, nie przestawaj grać. Mam pomysł. Niech za tobą pójdą, Kicku. <laughs> Okej, wy malutkie, wredniuteńkie żołędzie. Chcę was prosić o dużą przysługę dla pewnego dębowego drzewa.
O, no chodź. O, ej. Pom, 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 pom. Pom, pom, pom. Pom, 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 pom. Pom, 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 pom.
O, podoba mi się to. Bardzo mi się podoba.
Jaki piękny śpiew.
Miło cię znów zobaczyć uśmiechniętego, Dębiak.
A my mieliśmy małą pogawędkę, prawda, żołędzie?
Tak, Rosie.
Hej, moja piłka! Och, dzięki, Dębiak!
Podrap się o mnie, Bruno. <laughs>
O, dzięki.
Witaj, Olu. Czy mogę jeszcze raz usłyszeć twój wiersz?
Tak. <clears throat> O, piękne drzewo z ciebie, zazdrości każdy dąb. Co mówisz, zawsze mądre jest. Kochamy mądrość twą. <laughs>
Dziękuję, Olu. Myślę, że już wiem, jak uciszyć te małe żołędzie. <laughs>
Zaśpiewaj im kołysankę.
Myślę, że też się zdrzemnę. Ach.
Kicek, co miałeś na myśli, mówiąc, że jestem marudna? Z całą pewnością nie jestem marudna, jak jestem zmęczona.
Chciałem tylko, żeby Dębiak poczuł się lepiej.
O, w takim razie okej.
Hej, chciałabyś usłyszeć mój wiersz? Jest cały o tobie.
Tak, z przyjemnością.
<clears throat> Gdy widzę, jak moja Rosie się śmieje, ze szczęścia buzia mi promienieje.
O, jak słodko.
Takich momentów nie ma jednak dużo, bo Rosie zazwyczaj jest straszną marudą.
<laughs> Bardzo śmieszne, Kicek. <laughs> Nie jestem marudą.